Ja się zastanawiam, gdzie mam tym jechać, te 34.
Co, prawo, lewo?
Do miasta.
Prawo.
Ale on jest taki na wieżę bardziej, ja co ja tam w mieście pogram nim.
Bo tutaj będziemy mieli, zobacz, chyba niszczyciela przed sobą.
Wolę na lewo.
A na lewo byś nie miał niszczyciela.
Mhm.
I raczej na tej połowie zostaje ten lotnisko, nie?
Jeszcze dychy.
Jestem.
Właśnie, wczoraj by było na ósemki, to może bym pojechała do miasta, tak to niech się gonią.
To u nich już tam padł? Ten rozbił się. Badaj go.
Mhm.
No to dobre, a to akurat dobry gracz był.
Tak.
Jak on to zrobił?
Nie wiem. No bo tym to nie trudno tak naprawdę się rozbić, wiesz?
Może tak za brutalnie tam na linią A jechał, no nie? I się rozwalił.
Kurwa. Nie wierzę, że tego drzewa nie przewróciłem. Jak to jest możliwe? Ała. No aha, kurwa, wiedziałem.
No i to cię kosztowało 700 HP albo nawet full HP.
No to drzewo było niebezpieczne.
No, ale tego nie...
A co cię walnęło w ogóle?
Jest.
Fajny ten czołg, ale skupia po prostu 3 dni.
Przed nim, za nim, kurwa, jak mnie wkurwia.
Dobra, zdupcam stąd, bo już widzę, że tu jadą.
No ja tak samo.
Kurwa.
A tutaj jest ten wrak. No to nawet z dużej górki nie skoczył. Kurna, nawet nie dojechałam, już muszę uciekać. Te 30 tam jest.
Chodź tu do mnie.
Czekaj, może te 30 strzelę. Tu se wjadę. Wąwóz. Ciekawe, czy dostał. Mógł dostać.
Tak trochę wspieram przeciwlotniczą tutaj tego naszego niszczyciela.
No nie wierzę, cała salwa, chłopie, wokół niego jeden pocisk trafił, no. Te niemieckie to mają takie...
No niestety.
I te 30 moja.
No ładnie żeś go tam.
No, tam z 1000 coś mu zawaliłam.
Kurde, ja tego Donskaja nie przebijam. 3 razy już go trafiłem i nie przebiłem. Od boku. No nie wierzę, tam on przecież cytadelę powinien dostać.
Do przodu jechać, bo nic nie zrobię w tej bitwie.
O.
O, ten typek podjechał na środku. Jednak zjadę tu niżej.
Tam już nic nie ma, tutaj jest wszystko.
No ale ten typek jest, wiesz, tu. O ten, no nie? On będzie nas w bok walił.
No ja wiem, wiem.
Ja po niego pojadę.
Coś mnie spotuje. O, już wiem, dymek się pojawił, czyli niszczyciel. O, Donskaja oskubali, kurde.
Ta bitwa w ogóle, no kurwa. O, jeden strzał, wow.
Kurde. Mogą go zabić.
Jeszcze ten udes gdzieś jest.
Jest, wyświecił się.
Kurwa, odbiłem się od tego.
No dlaczego, dlaczego?
O, wykryłem Martę.
<laughs> To ją zabij. Jak ci się uda.
Nie wiem, czy w ogóle przyceluję dobrze.
No kurwa chuju jebany.
Trafię.
Goldie.
Ej, jak będziecie później chcieli, to można sobie na 3-4 pograć.
Dzisiaj jest środa.
Okej, jakbyście chcieli, co nie?
Aaaa.
Ej.
Kurwa, mi oko się zatrzymało.
Ja już niewiele zrobiłem.
No nie mogłem nic więcej zrobić, nic. Nie dało się.
No Goldie, co zrobisz, jak nic nie zrobisz?
Wyspa teraz ta.
Jo.
No, najwięcej expa, najwięcej damage'a.
Bujdo?
Mhm.
To prawda, że masz lusterko na 13 poziomie?
Mhm.
Graty.
Ja specjalnie dla ciebie trzymałem lusterka, a ty już nie potrzebujesz.
Dzięki. Mówiłem już, cofnę, może już kończę.
A wy żeście się już oddali te trupki?
Ktoś już się zamienił z Jadźką?
To co ty w ogóle teraz zbierasz?
<laughs> To jest Jadwiga była, czy jaka ta babka?
<laughs> Jadzie.
Jadzia, no.
Jadzie.
Dobrze jedzie.
Ale coś czuję, że ten... Coś czuję, że Sky się zamieni jako Ram Ridera. <laughs> Ja w sumie Sky też zbieram Mega Knighta, to nie wiem.
No właśnie, to może być ciężko.
No w ogóle w tym planie każdy zbiera Mega Knighta, nie wiem, co się dzieje.
Wydaje mi się, że nikt się nie zamieni. Wiecie, że mi ani razu Ram Rider nie wpadł jeszcze?
Ale większość.
Raz się zamieniłam na niego z Emilą, bo go nie miałam. A tak to wpada mi co chwila jakiś tam ten Ice Wizard czy inne gówno.
No, to wszystkim pada.
Mi Ram Rider wypadł z tego pierwszego, co usunęli skrzynkę, a dali te nagrody za pucharki.
Ale te nagrody są lepsze moim zdaniem niż ta skrzynka, w
No i mi
No.
której nic nie było.
tam dał, ale mi ten Ram Rider był offen pokazany, że go dostanę.
Że ci się trafiło w tej skrzynce fartem, bo później nie to, że w każdej legenda była co miesiąc.
Same róże.
A teraz chyba lepiej moim zdaniem jest jeszcze raz otwierać te nagrody z tej ścieżki.
Mi to najlepsze, że ten...
Chyba na lewo.
No i masz te boosty, nie?
No właśnie.
Te przyspieszenie skrzynek.
Czemu ładuję?
No dzisiaj było ten, za nową arenę jest jakieś przyspieszenie to.
A teraz to pozmieniali, to tak co chwila są takie kroki, że nie spadasz poniżej. Kiedyś graliśmy, to tego nie było. I co chwila spadaliśmy, a teraz tak nie ma.
No dzisiaj jak grałam te randomy w końcu, to patrzę za przegraną 10 pucharków minus, nie? Takie było. Bo wcześniej mówiliście, że to od tego 4000 pucharków, nie?
No bo tak Ksebos miał chyba 3900 i mówił, że spadł dużo, więc tak sobie pomyślałam. Ty ile masz?
No ale dziś, no ten. Już mam nową arenę, to mam 2600.
No, ale to może na początku każdej areny jest mało się spada, a pod koniec areny dużo, może tak.
<laughs> No, to też coś tak czuję.
Pod koniec areny dużo, na początku areny mało, bo ja Challengera mam od początku, a nigdy nie musiałem podbijać z powrotem do Challengera, także...
No, to ma sens. Ale zagrałbyś jedną, zdobędziesz 30, a przegrasz to jest tylko minus 10, wiesz?
Ale ja nie mam czasu na te randomy.
No. Ja stwierdziłam
Nie, no ale siedzieć na statkach to masz.
w jakichś statkach.
A w co ty grasz? W WOTA?
<laughs>
No dobra.
<laughs>
<laughs>
To nikt nie przyjechał.
Nie, to ja stwierdziłam dzisiaj w ogóle na lekcji ten.
To niedobrze.
Płyniemy na B?
Ja siedziałam na lekcji i tak stwierdziłam takie fakt.
Tak.
Pomocniczo zawsze mi pomożesz, nie?
I sobie stwierdziłam, że ten.
No, a tam ci wiesz.
No coś zagramy.
Nie, spoko, Hunter, mówię tylko, że to jest chwila, a się tak nie spada po prostu, wiesz?
No, ja wiem, ja bym to zagrał chętnie, ale tak nie gram.
Nie, ale wiesz, luzik, spoko, tak jak Ksebos nie mógł wbić 4000, nie mógł, nie mógł, nie mógł, a jak wbił, to masz 4,5, no nie od razu, bo później się bardzo szybko rośnie.
No teraz jest łatwiej. No bo zmienili to teraz, nie? Że za przegraną tam
No, zmienili.
nie zabierają ci tak dużo.
No, to jest fajne w sumie.
Ja sobie wjechałam.
Ci na C to nie wiem, co się modlą.
Trzeba było praktycznie tylko wygrywać.
Ty, nas pingają, kurwa. A ci na C to stoją, kurwa, i...
Ale za przegraną właśnie chyba na początku areny się mało zabiera.
Nie wiem.
A później więcej.
No i tak najlepsze było to, że ten, jak biłam tą arenę, to wbiłam to na dwóch gościach, którzy mieli 7. level. <laughs> A ja na 10.
<laughs> Dobra.
To jest właśnie że mam mało pucharków, a tak wysoki już poziom, nie?
42 tysiące mam.
Ja ci powiem, że 13 tylko.
<laughs>
Dobijesz go? Super. Ała, ała.
No coś tu jest, jakiś chyba pancernik.
Taś.
O, dwa są. Jeden bokiem. Drugi odchodzi od nas.
Ła, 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 ła. Patrz. Trafił.
Ej, to będziecie chcieli pograć na 3-4?
Ja wyrwałam w bok niepotrzebnie wcześniej. Nie mam w ogóle damage'u teraz.
Nie odpowie.
Co tam, Lorka?
Kurde, uciekają, odchodzą.
Kurwa i kamperskie jebane ścierwa.
Goldie, nie baw się w szpaka.
Środa dzisiaj.
No bo to nie jest składane do ciebie.
Bo dzisiaj środa.
To zajmie trochę czasu, zanim ich dogonimy. Będą musieli jakiś zwrot zrobić czy coś, bo...
Miałam dwa strzały w tej bitwie. Tak w ogóle.
No, ja 1600.
Z lewej blisko coś jest? Najbliżej z lewej. Bo mam tego.
Blisko lewej?
Dobra, przyjmiemy ten punkt i...
Kurde, ja chcę już jutro.
O, Arta.
O, widzę, że cię przebili w wieżę.
No, widzisz.
Kogo? Arta go zdjęła.
T34.
Nie, nie, on mówi o tobie. No bo w te policzki wchodzi, wiesz?
O mnie? Tak? Wchodzi?
No, wchodzi w policzki, no. Znaczy z żółtego, tak STRV przebije, nie?
Aha, ja nie próbowałam. No może. Czekaj, wyjedzie to gówno małe?
Ciekawe, ile jutro spędzał tego fryzjera.
No i kurwa też jest czołg wszędzie miękki, jedynie wieża, a i tak wchodzi w tą wieżę, nie?
No to skupia.
Ale gra się na wieżę, czołg na wieżę, kurwa. Patologia.
No ale się i Jagoda potrafi odbić, więc wiesz, tak.
I feel it coming.
Ale dwie wygram?
Zaraz będę miał kontakt.
Ale fajnie, bo ściągłem gwiazdkę.
Gdzie on jest? Na tej wysepce? Nie, to... No, co robisz, Isie?
Zaraz mi go pewnie zdejmą.
Bałwanie. Wyhamował mnie. Nie dojadę do niego, bo on tu skręcił.
Za 700. Kto taki was?
Patrz, wjechał se do wody, frajer.
A, utonął.
Może bym do niego dojechała, gdyby mnie ten IS-6 tak nagle nie wyhamował. Ale dobra, ten.
A dziewiątką byście chcieli?
I gdzie tym jechać?
Ja mogę.
Nie wiem, możesz wjechać na F1, na ten krzaczek.
No właśnie tam. Ja się tam nigdy nie stawałam.
Najpierw się upewnij, że nie dostaniesz tam spota.
Ja mam tylko 280 tysięcy.
<laughs> Ja w ogóle spota nie dostanę, wiesz o tym?
Okej.
To niezły wynik jak na okręty.
Bo ja się żarówy to nie mam.
O, ja mam czołg do zagrania. Tylko...
280 tysięcy? To dziewiątki w końcu?
Tak.
Jakie perki na standard B robić?
A, nie doleciało.
No, żarówa naprawa, nie?
Tu?
Znaczy, bo już czwarty perk bym chciała.
To jakie masz?
Czy nie tu?
No to W ogóle na każdym mam braterstwo broni.
Teraz gdzie jest reszta?
No.
Potem mam szósty zmysł i rozeznanie w sytuacji na dowódcy.
To naprawa.
Aha!
I naprawę, dobra. Na następnym, co to jest?
Ciekawe, to nie zobaczyło.
Ale cyklon chyba niedługo minie.
Możesz wjechać w
Mm.
No to
Wybierajcie czołgi.
Na dziewiątki. Na celowniczym też mam braterstwo,
Krzaczki tu stanęłam i co?
Ale to nie te.
strzał biodra na
O, jest coś na C.
Ten na
No to tutaj albo snajpera, albo kamuflaż.
Oj, muszę jeszcze moment.
Aha, że tam.
Tam. O tu.
Dobra.
Aha. Ja nie wiedziałam, że to tamten chodzi.
Na następnych ci nie powiem, bo już go dodałam i już nie mogę sprawdzić. Ale na każdym mam braterstwo i naprawę później, na każdym załogancie plus jakieś jedno coś.
Ajoła.
Ten najbliżej coś u nas na plecach.
To zrobić im kamuflaż, mówisz?
No, raczej kamuflaż, no. Ewentualnie jeszcze możesz na ładowniczym się zastanowić nad adrenaliną, nie?
A co to jest adrenalina?
No, ten doładowanie.
Jak spada poniżej 10%.
A, to.
To Despera.
No, desperat właśnie.
A bezpieczne magazynowanie? To masz już?
No tak, no to chyba też ma, nie?
No, albo bezpieczne magazynowanie. Aczkolwiek Skill mówił, że tego, że bezpieczne magazynowanie to jest tam był.
Czwartą perkę robi to. Kurwa.
O, już 30 km.
No dobra, to coś tam ogarnę.
Kurde, nie pomalowałem się.
I na miasto tak wychodzisz bez tapety?
A wychodzisz?
W lajcie?
Nie będę spotował w tej bitwie.
Ja jadę na górkę.
To dobry lajce myślą, nie?
No, ja nie jadę na górkę, ale w twoją stronę pojadę.
Jeszcze mam 3 perki tu, ale nie mam załogi na 100%.
A masz chociaż kamuflaż na załodze?
Nie, nie wiem.
Kurde, na tarana idzie. I może mu się to udać. Dobij, dobij, dobij!
Kurwa.
Dobij! Hehehehe, hehehe, hehehe. To jest Alabama! To jest zwrotność Alabamy.
Jak ja go nie trafiłem?
Zajebiste to było.
Ruchacz. Biała uwaga.
Widzę, widzę właśnie, ale on mnie nie widzi. Boję się strzelić do niego.
No nie, nie, nie strzelaj.
A jednak mnie wyświecił. Ale to już pod koniec mnie wyświecił. Arta KD. Jedzie. Jedzie znowu.
Kurde, czemu ja nigdy tego nie przemyślę, że on może mieć jeszcze trupki? Co za...
Ruchacz.
Kurna jest. Nie trafiłem go. Kurde, już by zdechł. Żeby nie zdechł.
Dostaję od Skody. Skoda. Na górce już są tam. Będzie próbował jeszcze.
Mhm.
O, mama do mnie dzwoni.
Arta we mnie strzela, no. Serio. Nikt nie jest wyświecony. Przecież nie mam spota teraz. Wali na ślepo.
No nie sądziłam, że walki będzie osoba.
Dobra, trzeba się wycofać stąd.
No ja już się nie wycofam.
Postaram się tutaj z tyłu strzelać.
No jeszcze nie trafiłem, nie. Teraz wyjedzie, będzie mieć ciepło.
I lotnisko, cały czas mi lotnisko, kurde.
No już jest po mnie, kurwa. Fajnie, fajnie.
No, 3 pociski w niego walnąłem, wiesz, bata, ale nie mam więcej.
Dobijesz Robę?
No nie, no to teraz chodzi o to, co te nasze czołgi w ogóle robią.
Ja Romy nie widzę. Z niesałem walczę.
Dobra, dobiłem.
Kurwa.
MX pojechał, żeby zginął.
On mnie dobije zaraz. Gnajzenau. Ja zaraz zginę w ogóle.
Bez sensu to zrobił, właśnie widziałam.
No, wygraliśmy.
Tam, że wiesz, dali tam czy co, no.
Fuks.
O kurwa. <laughs> Dużo nie nastrzelałem, ale bitwa ciekawa.
119 tysięcy.
Muszę się załadować cała, bo
Była to 60.
Aha, tak, tak.
bez sensu tak strzelać, bo ostatni pociąg to długo się ładuje strasznie. Goldi, stań tam gdzieś w krzaku, się nie ruszaj.
No i znowu pierwszy jesteś, kurwa.
Mhm.
Kar. Cofnij się jeszcze.
Ale bez ciebie to by się nie udało.
Cofnij się jeszcze. Znowu pierwszy ładujesz.
Nie, drugi. Ale chciałam go dobić.
Hamuła.
Co mamy wyśmieć?
Cofaj, cofaj, uciekaj, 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 uciekaj. No czemu stoisz?
Goldi, uciekaj już.